Bełchatów to nie spółka rodzinna. Z takim transparentem młodzi ludzie przyszli dzisiaj na obrady sesji Rady Miasta. W ten sposób protestowali przeciwko polityce zatrudniania na ważnych stanowiskach w mieście osób spokrewnionych z czołowymi politykami lokalnymi.
Zdziwieni, ponieważ w poprzednich czasach tak naprawdę mieszkańcom nawet udzielaliśmy głosu na trybunie, którą można przemówić. Tu dzisiaj mieszkańcy zostali wyprowadzeni, zachowywali się spokojnie. Myślę, że nie przeszkadzali. Może napis raził niektórych, a szczególnie pana przewodniczącego. Napis może raził faktycznie, bo napis miał, brzmiał, że Bełchatów to nie spółka rodzinna.
Prawdę mówiąc, nie wiem do końca, czego ten protest miał dotyczyć, bo zanim on się rozwinął, już Straż Miejska poprosiła tych panów o opuszczenie. Z tego, co zobaczyłem, kojarzę ich jakoś, no, mam wrażenie, że kończą się pomysły tych osób na zaistnienie w świecie takim politycznym, społecznym. No i to chyba wynik tego.
Mimo iż sesja ma charakter otwarty i każdy zainteresowany może przyjść na obrady, protestujący zostali wyproszeni przez strażników miejskich z sali.
No jednak w jakiś sposób przeszkadzali prowadzić obrady i myślę, że no to było tak na tyle widoczne, że strażnicy uznali, że, że, że trzeba poprosić tych panów o opuszczenie sali.
Po chwili zostali wyprowadzeni, czy zostali wyproszeni z obrad Rady Miejskiej. Dla mnie niezrozumiałej sytuacji, bo jeszcze raz podkreślam, nie zakłócali porządku, stali spokojnie.
Po tym incydencie sesja przebiegała bez zakłóceń.